Siemaneczko widzowie, dzisiaj na tym, na tym odcineczku otworzymy, zrobimy sobie opening oto tych kluczyków. Więc standardowo zaczynamy od rzadkich. Mamy też do skrzyni skarbów, mamy do skrzyni endu, gdzie możemy dropnąć właśnie fajne rzeczy. I polecam zostawić subskrypcję, bo lecimy po jeden ka, bo nagrywam potem live'a i po sto tysięcy, i po sto tysięcy, więc otwieram, o, śnieżki teleportujące. To jest fajne do wychodzenia z trapu. A dzisiaj się na pewno będziemy tepać. No. Po co mi tyle tych jajek? Ale dobra. Więc tutaj będziemy odkładać fajne itemki, które mi będą potrzebne, chorusy. I to wszystko, bo nic więcej nie potrzebuję. A tu mamy itemki, które będę miał. Więc to sobie odłożę. Fajerwerki też, bo są drogie. No i te refy. Kostkę, kostkę zamiany, nie potrzeba mi. Więc się tepamy, żeby niestety zginąć, bo nie chcę sobie robić syfu w Ender Chestie. Nie trafiłem? Tu. Nie trafiłem. Znowu? Co jest? Więc pik. Leci, leci, leci jajo. I co? Piu. Będzie wyżej. Ojoj. Wespniemy się na drzewo. I o. Rozbiło się znowu. O. I ui. Ja pu. Jojoj, chyba zginąłem. Więc teraz epickie. Epickie. Kluczyki.
Kolejne śnieżki teleportujące. Elki dwie! Dwie elki! Dwie. Wy, e, wiecie co? E, wys-, wystawimy sobie te eleczki. No za dwieście ka. Myślę, że będzie ok. R, N, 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 K, R, ja. Po, po ile chodzą w ogóle takie fajne Excalibury? Łopata Grincha, o, bo dwa, ostatnie dwa, mogę coś od siebie kupić. Nie no, żartuję, nic. Nie wiem w ogóle, co z tymi y, wiosennymi kluczami mam zrobić. Albo czy, y, bo tu są takie zapomniane skrzynki, gdzieś tu są, widziałem sobie, bo kiedyś sobie tu chodziłem po spawnie i były takie dwie. Teraz gdzie one są? Tu strefa jest A F K. Chyba koło Netheru, czy tam były takie dwie. Chyba przy Endzie. Ale to nie było to, bo była taka chyba czerwona. Wszystko mi się zapomina. Gdzie to jest? Hmm. Co? Już tu był? O! One gdzieś tu powinny być. Teraz ich nie ma. Um, nie, no, no, no. Nie pamiętam, gdzie to było.
Dobra, jak znajdę, to ten. Jak znajdę, to ten. To jest sobie. Chyba że ktoś kupi. Takie wiosenne. Totemu ułaskawienia. Nie wiem czemu, ale nie mogę kupić. To, to będzie... Nie wiem. Ale nie wiem czemu, to jest jedyny mój problem. Nie mogę kupić totemu ułaskawienia, a to jest prawie... Chciałbym mieć w końcu ten totem ułaskawienia. Bo ogólnie mega ułatwia rozgrywkę. A w ogóle tutaj pod kod start to możecie sobie y, dostać kluczyki. dwanaście milionów, myślę, że będzie ok. No i ta Elka. To mi się tu wzięło. Rynek. Rynek. Wystaw. Wysta. Myślę, że będzie ok. Więc teraz to sobie odłożymy. O, w ogóle to sobie z tą klatę i bań i ten, chyba koronę można też. Jak nie, no to się mylę. W ogóle. Da się! Niepodpalenie mam na koronie. I w ogóle mam najmocniejszy secik na serwerze, mam najmocniejszy, no okej, nie najmocniejszy, w ale w końcu mam tarczę, piekielną tarczę. To jest... Więc teraz sobie chyba złożymy tego kierownika, co się nie da. No nie da się oczywiście, więc sobie zginiemy. No nie, sobie nie robię tego syfu.
Whip. Okej. Wydawało mi się, że ktoś był. Sobie tak zwiedzam, zwiedzam, zwiedzam. Dzisiaj na pewno też sobie powalczymy z kimś. Ale to będzie dopiero jak otworzymy. O nie, o nie. Dobra. Ogarnę to. Whip. Jestem. A teraz się spróbuję zbudować. U. Dobra. Więc teraz sobie o tak. Zrobimy sobie o dokładnie tak. I se zginęliśmy, więc teraz nad, nadszedły te najlepsze chwile, bo w końcu będziemy zaczęli otwierać to. Pełno wampiryzmu widzę. Też. Mam jakieś lagi, więc... O, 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 nie poleciało nic fajnego, niestety. Ale kostki Rubika sobie dodam. No i, no i nic więcej. Dobra. Idę z kim z tym zginąć, bo nie chcę sobie śmiecić we trapik. I teraz s, ogarnę, się ogarnę. Nie. Wytepaj mnie. Dobra, perełka. Nie wy... O, dobra, wytepał mnie. Więc... On... Hmm. Chciałbym wbić sto tysięcy. Bardzo by mi było miło. Ogólnie bardzo by było mi miło też, jakbyśmy wbili chociaż tysiąc.
Po prostu. A w ogóle to chciałbym wbić jeszcze w ten rok sto tysięcy. Chciałbym w ogóle w ten rok i w te wakacje. Ja bym naprawdę się cieszył, jakby było w te wakacje. O, o, o właśnie o to mi chodzi. Się możemy zbugować w blokach. O, tak to wygląda. Jest, jest, jest. Ej, skoczyłem. Ping, zginąłem. I najlepsze chwile. Bo teraz otwieramy kluczyk. Drugi najlepszy, bo wędka nie lota. Korona anarchii. I drugi najmocniejszy miecz. Miecz? Myślałem, że coś dostałem. Piekielna tarcza. Piekielna. No i niestety, ale mamy piekielną tarczę, więc sobie na pewno nie tym razem będę walczył za piekielną tarczą. Te jabłka. O. I teraz pyk. Zgniła kanapka. I, res, i reszta no to. Spróbujemy się znowu tak zbugować i nie. Bo tu nie ma dwóch bloków. O. Mam deski. No nie! Co się stało? Dokładnie o taką. I ostatnia skrzynia i będę walczył. Ja możemy dropnąć Excalibur. Więc otwieramy.
No nie! Nie ma Excaliburka. Niestety. Nic dobrego. Więc... Co? Bombarda Maxima! No, niestety to nie jest Bombarda Maxima, bo nie jest dobry. Nie wiem. Oj, to będzie problem zginąć. To są jakieś tabliczki, mogę tutaj. Tu jest pełno napisane mogę sobie, mogę sobie, mogę sobie. Krater! Skaczę. Lecimy dół. Dobra. Więc teraz, teraz, o. Więc o. No i najlepsza chwila na tym odcinku. Bierzemy itemki. Pyk. I idziemy do endu. Bez zastanawiania się. Lecimy. Koks jabłka, pyk. Pyk. Elka. Pyk. Lewe. Prawa. Nie widzę swojej myszki, to jest problem. Więc teraz pyk. Zgniła kanapka tu. To tu, to tu, to tu, to tu i to tu. To jest jakby tarcza, tylko się odbija pociski. Więc to jest O P. No dawaj. O nie, o nie. O, jakiś diaksik, o. Diaksik. Chodź, o. Oj. No chodź na walkę, no cho. No na walkę chodź. Dobra. On gdzieś mnie tu prowadzi. Jeszcze ja ci pokonam na strzała, mam koronę. Która daje siłę plus trzy. Krytyczne. Bang, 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 bang. No dalej, wychodź. Jestem gotowy. Dawaj.
Jak to, co jest? Jak to dziwnie. Jaki słupek. Ilu wysoki. Ły. Jak ktoś tam jest. Jest lag. O matko. Wywaliło mi Minecrafta. O. Więc wracamy na serwer. Okej. Musimy zjeść. Zakładamy elytrę. I lecimy. O. Dobra. Lecimy, lecimy. No co, nie ma nikt odwagi. Czemu tu nikogo nie ma? O! Zostaw mi, zostaw mi mojego diaksika. To jest mój. On jest mój. On jest mój. On jest mój. Ty sobie idź. Nie. Dobra, mam Elkę, mam Elkę. Moja Elka ratuje mi. Mnie. Bo kiedyś styl, bo to jest, to jest jedyny... Czemu? Co? Oj, nielegalny kobłęb. Oj, nielegalny kobłęb. Dolotujemy. Dzień dobry. Leo ma króliczy miecz. Co ty mi zrobisz? Co ty mi zrobisz, jak... Matko.
Co ty mi zrobisz? Ty mi nic nie bijesz. Obrażenie krytyczne. Dobra, szyjemy. Pyk. Parawanik. Od razu. O nie, mam wędkę na sobie. Mam wędkę, mam wędkę, więc lewe jajo. Ui. Dobra. No nie, wziął mnie na wędkę. Dobra. Wlatujemy se. I parawanik. Kostka. Dobra. Co mocno. On, on se zmienił mieczyk na Excaliburek. Łatwo. I on ma dobrego. I on ma dobrego tego Excalibura. On ma dobrego. Więc sobie troszkę pojemy. No nie. Parawan. Kolejny parawan. Chodź tu. O nie. Ja jem. Parawan. Parawan. Dobra. Mam elki. Bo mam tylko. Dobra. Ja to nie. Pyk. Dobra. On jest w Nemosie, on jest w Nemosie. A ty co? Ty. A nie, ja się nie dam, ja się nie dam. Gdzie ty? O. Dobra. Dobra. Prawie, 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 prawie. Ale teraz my się będziemy bić. Więc, o matko boska. A ty co? Ale walka. Dobra. No i chyba ktoś tu już dostałeś. O, Nie. Dużo mi zadaje. Pękły mi buty. Prawie, prawie odleciał. Ty odleciałeś prawie. Ale dobra. Tu się prawie nie ma co bić. Kiedy ja nie mam butów, a on ma cały set. No i jeszcze mnie w dwójkę biją. Co to ma być? Ja nic nie widzę. Wywalajcie. O matko boska. Jak ja mam się tu bić? Jak ja tu się mam bić? Dobra. Nie, nie, ja nie, ja nie działam. Nie, ja... G G. Więc to będzie na koniec tego odcineczka. Pa, pa.